Spróbuję to wszystko zrekapitulować, żeby ten obraz współpracy między samorządem a biznesem był w miarę jasny. Piotrze, jak...
<clears throat> Może nawet skomentować, bo przyszedł mi do głowy komentarz. Jeszcze z drobną uwagą w stronę Wojtka zapomniał o tym, że, że, że ja też działam na własny rachunek i jestem przedsiębiorcą i to od niepamiętnych czasów, bo zaczynałem gdzieś w wczesnych latach osiemdziesiątych i od tego czasu pracuję na własny rachunek również, a w tej branży od dwudziestu lat też. Trochę jak się zastanawiałem nad, nad tymi wypowiedziami wczoraj i dzisiaj, troszkę zaniepokoiła mnie ta retoryka miłości. Rzeczywiście mieliśmy od dwudziestu lat, usiłujemy z różnym skutkiem skłonić dużego operatora do współpracy konkurenc- na konkurencyjnym rynku. No i oczywiście chyba nikt nie sądzi, na pewno również pani prezes ze swoimi doświadczeniami, że tym jednym porozumieniem się wszystko zmieniło, że, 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 że nagle Telekomunikacja Polska z, zmieni siebie i zmieni na wszystkich szczeblach i, i będzie pełna współpraca. I w związku z tym rzeczywiście bardzo ważnym krokiem w kierunku, który może poprawić sytuację na rynku, jest ta ustawa. Ona z jednej strony w bardzo istotny sposób może usprawnić proces inwestycyjny, z drugiej strony ona, tak jak się wyraziłem, ma takie znaczenie trochę ustrojowe, bo wprowadza w sferę zainteresowania samorządów kwestię budowy sieci szerokopasmowych, umieszczając to w tych zadaniach. W związku z tym taka, ma takie znaczenie mentalnościowe dla urzędników. Oni już nie będą mogli mówić, że to nie ich sprawa. Są te dwadzieścia lat wprowadzania konkurencji w, na wielu regionach się nie do końca sprawdzało, szczególnie wobec wyzwań związanych z, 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 z szerokim pasmem, który ma takie bardzo głębokie uzasadnienie gospodarcze i kulturowe również. W związku z tym znalazły się zaprogramowane, bardzo wyraźnie zaprogramowane na ten cel środki unijne i dalej mówiąc być może jeszcze inne jakieś publiczne, które pozwolą zbudować sporo infrastruktury. Natomiast to, czego mogą, powinny się samorządy nauczyć tak naprawdę, to nie tylko to, żeby nie przeszkadzać, nie budować barier inwestycyjnych, ale chyba najważniejsze to jest coś, czego się w tej ustawie tak naprawdę wprost zapisać nie udało. Znaczy nie, nie, nie można. To znaczy ta, ta, trzeba zrozumieć, że, że, że no, samorząd oczywiście przedsiębiorcą nigdy nie będzie. Działa na podstawie innych zasad finansowych i nigdy do końca przedsiębiorcy nie zrozumie. Oczywiście jeśli na dodatek nie będzie chciał z przedsiębiorcą rozmawiać, to tym trudniej będzie mu zrozumieć. Natomiast trzeba mieć świadomość, że co by się nie robiło na tym rynku, czy to będzie infrastruktura pasywna, kanalizacja, czy to będą jakieś elementy aktywne i tak dalej, to nawet budując w tych, sieć w tych regionach białych całkowicie, wkracza w jakiś sposób na konkurencyjny rynek. I tak naprawdę to, co musi zrozumieć, to jest to, że to wszystko, co robi na tym rynku, to musi być, używam takiego określenia, sieć otwarta, ale musi zrozumieć, że najlepsze, tego, co się nauczyli na rynku, że najlepsze warunki dla rozwoju usług w telekomunikacji, tych wszystkich nowych usług zapewnia konkurencja. Czyli trzeba stworzyć takie przedsięwzięcie, takie zaplanować, żeby były najlepsze warunki dla rozwoju konkurencji, żeby rzeczywiście to, co się zrobi, nieważne z kim, ale żeby to, co się zrobi, w sposób kontrolowalny było udostępniane różnym graczom rynkowym. Wtedy dopiero te usługi będą miały prawdziwą wartość.